Jo.
Dzień dobry Polsko! Z tej strony nie Fundacja C P U. Jest dwudziestego siódmego maja, Kortowiada, dzień trzeci.
Kurwa, było ciężko.
Late start dzisiaj, jedenasta trzydzieści.
Ale w prawo, w prawo czy w prawo prosto?
Jedziemy na bieg ciągły na ulicę Leśną, słynną ulicę Leśną, proszę Państwa. Witamy, witamy. Nikt nie prosił, nikt nie pytał, ale kolejny filmik yy, dzisiaj, tutaj w lewo. Kolejny filmik z serii bieg ciągły. No tak się złożyło. Trzeci dzień Kortowiady. Niewyspani, gardła zdarte. Lecimy na bieg ciągły. Zaczynamy od rozgrzeweczki.
Somebody once told me the world is gonna roll me.
Leśna, proszę Państwa, jest to ulica chyba najbardziej popularna wśród biegaczy, triatlonistów, którzy robią tutaj zakładki. A dlaczego biegaczy? No dlatego, że to jest ulica, która ma cztery kilometry. Jest względnie płaska. Moim zdaniem nie jest. Pierwsze jakby, pierwsze cztery kilometry do Nawrotki są moim zdaniem no trochę z górki. Dlatego jak ktoś tutaj biega jakiś sprawdziany na pięć kilometrów, no to tak to trzeba z przymrużeniem oka brać, bo pierwsze cztery sobie trochę z górki zjechał. No, ostatni kilometr przecierpiał. Ale jest fajna, bo tutaj praktycznie jedyne jakie samochody jakie jeżdżą, no to są szambiarki, ponieważ ulica się kończy oczyszczalnią ścieków. Po prawej stronie rezerwat Redykajny, po lewej las miejski. Dobra, trzy kilometry rozgrzewki za nami, cztery trzydzieści trzy, fajnie. Zrobimy jakieś parę ćwiczeń teraz i ostatnio przed ciągłym fajnie mi się sprawdziły takie dwa dynamiczne podbiegi. Właśnie tutaj, więc dzisiaj też to zastosuję. Zmieniamy butki i lecimy. Uff. Ten singlet jest stary jak świat. Standardowo, no tu nie ma rewelacji. No. Sprawdzone najlepsze buty wjeżdżają. Te same co na ostatnim filmie. Jeszcze się nie dorobiłem nowych. Trzy żaby.
Uwaga, żaby. Jest to prawda. Tu są żaby. jedenaście kilometrów biegu ciągłego. Po trzy czterdzieści pięć na kilometr. Zobaczymy, jak wyjdzie. Tak jak mówiłem, pierwsze cztery kilometry są z górki troszkę, więc e, pobiegniemy no tak może trochę wolniej. E, no i co? I później ogień pod górkę, no i będziemy musieli się znowu zawrócić na te trzy kilometry kolejne. Także lecimy na miejsce, gdzie jest oznaczona, oznaczona trasa. Dobra, to ja zaczynam. trzy trzydzieści sześć. Coś za szybko. trzy trzydzieści dziewięć. Trzeci trzy czterdzieści cztery. Czwarty trzy trzydzieści dziewięć. No teraz będzie ciężej. Jak na piątkę. Piąty tak jak się spodziewałem. trzy pięćdziesiąt jeden, więc wolniej. No ale tam jest dosyć mocno pod górkę. Poza tym trzeba się zawrócić, więc zatem zawsze się traci czas. Ale już teraz jest Idealnie w czas. Szósty trzy czterdzieści sześć. Czyli już wracamy na drugie tory. To ostatni taki duży podbieg. No co mówić? Jest luz. Jest dobrze.
A siódemka teraz nie była?
sześć i pół mamy. trzy czterdzieści pięć. Bardzo mi się podobają napisy na tych maszynach. Na przykład ogień albo jebać talent, tylko praca. trzy czterdzieści sześć. Mógłbym tak biec i biec. Serio. No w końcu to jest takie w sumie tempo półmaratonu. Dziewiąte trzy czterdzieści jeden. Mamy fuck up, bo nam się kamera wyładowała. Więc lecimy z iPhone'a. Jeszcze dwieście metrów i się cofamy. trzy czterdzieści dwa. Ostatni kilometr. Ostatnie pięćdziesiąt metrów. Lecimy, lecimy. E, jedenasty. trzy cztery, e, nie, trzy trzydzieści cztery. Zobaczmy. Zobaczmy. Średnią. trzy czterdzieści trzy. Prawie idealnie. Trochę za szybko. E, dwie sekundy na kilometr. Ale dobrze. Tak jak mówiłem, no później pod górkę już było trochę ciężej. Ale daliśmy radę, zero kryzysów. Mógłbym tak biec i biec, naprawdę super bieg. Wpadły fajne dwa treningi w tym tygodniu. We wtorek wjechał stadion pięć razy osiemset na przerwie dwie minuty w tempie tam trzy dwadzieścia. Potem trzy razy sześćset, tak po dwa pięćdziesiąt pięć też na przerwie dwie minuty. Dzisiaj ten ciągły, jutro dwunastka.
Jak wyjdzie siedemdziesiąt pięć kilometrów w tym tygodniu całkiem sporo. Dzisiaj mamy sobotę. Za tydzień dokładnie mamy bieg na pięć kilometrów, lekka piątka przy jednej mili. Ostatni bieg w tym sezonie. Mam nadzieję, że pójdzie dobrze, że nie będzie tak tragicznie jak na biegu S G H. Będzie godzina dziewiąta, będzie trochę chłodniej. I co? Lecimy jeszcze na kilometr rozbiegania. Teraz kilometr rozteptania. Bardzo spokojnie. Wracamy do domu. Yy, jeszcze tak tylko właśnie wspomnę, że te biegi ciągłe w sumie to jest mój ulubiony trening ostatnio, bo naprawdę idą mega dobrze. Nie mam w ogóle żadnych kryzysów, tak jak kiedyś, jak biegałem ciągle, no to naprawdę odliczałem sekundy yy, z zaciśniętymi zębami. A teraz naprawdę przyjemnie. I jeszcze mógłbym biec i biec i biec. No to znaczy, że ta wytrzymałość jest na odpowiednim poziomie. Czasami trzeba robić to, co, czego się nie lubi, no.